De'Longhi Eclettica K B Y dwa zero jeden jeden W to nowy czajnik tego producenta, który ma do siebie przekonywać elegancką stylistyką czy precyzyjną kontrolą temperatury. W tej recenzji pokażę Ci, czy to rzeczywiście sprzęt godny uwagi. Sprawdzę dla Ciebie budowę, sterowanie, szybkość czy głośność pracy. W efekcie prędko ustalisz, czy kupić ten czajnik elektryczny. Dla formalności dodam, że redakcja ProRankingi otrzymała wynagrodzenie za przeprowadzenie tego testu. Nie obawiam się jednak o niezależność mojej opinii. Nie zamierzam niczego ukrywać bądź nadmiernie koloryzować. Poznasz zarówno mocne, jak i słabsze strony sprzętu. Na samym początku moją uwagę zwróciła nazwa tego modelu. Nawiązuje do słowa eklektyka. Upraszczając, chodzi o styl, który łączy w sobie kilka różnych styli, często kontrastujących ze sobą. Może coś w tym jest, gdyż urządzenie miksuje klasykę z nowoczesnością. Mimo to i tak wydaje mi się całkiem spójne wizualnie, ale przede wszystkim estetyczne. Biała obudowa w połysku prezentuje się elegancko, a uchwyt wykonany z matowego materiału znakomicie leży w dłoni. Ukrywa się pod nim miarka wskazująca na jeden i siedem dziesiątych litra maksymalnej pojemności. Bardzo często spotykana wartość. Nie ponarzekasz na zbyt małą pojemność, tak samo jak na ciężar. De'Longhi Eclettica K B Y dwa zero jeden jeden W to zaskakująco lekki czajnik bezprzewodowy o wadze jednego i trzech dziesiątych kilograma. Tym samym nada się też dla seniorów. Mnie osobiście ten czajnik podoba się pod względem stylistyki. Jeśli śledzisz mój kanał od dłuższego czasu, to być może pamiętasz, jaki czajnik sam kiedyś kupiłem i zrecenzowałem. Też był biały, minimalistyczny, w połysku i z regulacją temperatury. Zresztą jeszcze wrócimy do tego porównania. Rzecz jasna, równie dobrze możesz powiedzieć, że cała bryła jest dość prosta. Przyznam Ci wtedy rację, ale czy potrzeba tu jakichś specjalnych udziwnień? To wciąż czajnik. W aspekcie wizualnym ma cieszyć oko, a moje nieźle się nacieszyło. Generalnie nie jestem ekspertem od architektury czy wyszukanych stylów, a raczej praktycznym facetem. Dlatego też prędko przeszedłem do oceny istotnych dla mnie kwestii. Wnętrze czajnika De'Longhi Eclettica K B Y dwa zero jeden jeden W to prawie w całości stal nierdzewna. Prawie, ponieważ obudowa wyjmowanego filtra antywapiennego przy dzióbku zawiera elementy z tworzywa. Naprzeciwko niej znajduje się z kolei część, do której przytwierdzono uchwyt, również wykonany z tworzywa, tak samo jak spód pokrywki. Kluczowe, że ścianki są metalowe. Gdy wlejesz maksymalną ilość wody, nie będzie ona miała styczności z tworzywem podczas gotowania. Generalnie bardzo trudno o czajnik, który w ogóle nie miałby żadnych plastikowych elementów wewnątrz. Przechodząc dalej, De'Longhi często stosuje zdejmowane pokrywki. Nie inaczej stało się z tym modelem. Na szczęście pokrywka nie spoczywa zbyt luźno na korpusie. Ma kilka zatrzasków, więc nie da się jej na przykład przypadkowo strącić. Dobrze trzyma się reszty, a możliwość całkowitego demontażu może ułatwić Ci czyszczenie. Drobny mankament stanowi fakt, że nie zdejmiesz pokrywki używając jednej dłoni. W takim wypadku musisz drugą dłonią przytrzymać czajnik.
Co jeszcze w kwestii budowy? Ten zgrabny czajnik pozostaje kompaktowy. Nie musisz mu rezerwować ogromnej przestrzeni na blacie. Spasowanie wypada wzorowo, nic nie trzeszczy ani się nie ugina. Na białej, połyskliwej obudowie nie widać odcisków palców. Wygląda również na trwałą i mało podatną na zarysowania. Rozsądnie wyprofilowany dzióbek stanowi kolejny atut. Umożliwi Ci precyzyjne rozlewanie gorącej wody na kawę, herbatę czy zioła. Została jeszcze baza z dotykowym panelem i wyświetlaniem temperatury wody. To zatem najlepszy moment, abyśmy przeszli do opinii o sterowaniu oraz funkcjonalności. Kompaktowa baza tylko nieznacznie poszerza budowę czajnika. Od spodu zawiera prosty system przechowywania kabla, swoją drogą dość krótkiego, choć w innych modelach wygląda to podobnie. Baza jest obrotowa, odstawisz na nią czajnik tak, jak Ci pasuje. Nie musisz specjalnie celować urządzeniem, aby na niej spoczęło. Panel zawiera od lewej funkcję podtrzymywania ciepła, regulację temperatury w dół, wyświetlacz, regulację temperatury w górę oraz włącznik-wyłącznik. Sensory są bardzo responsywne, momentalnie reagują na dotyk. Podświetlenie ułatwi Ci wybór ustawień przy gorszym oświetleniu. Jeżeli chodzi o zakres regulacji temperatury, jest bardzo szeroki. Rozpoczyna się od czterdziestu, a kończy oczywiście na stu stopniach Celsjusza. Co więcej, czajnik de'longhi na bieżąco pokazuje aktualną temperaturę wody, a proces gotowania możesz w każdej chwili zatrzymać. W efekcie uzyskasz wartość co do jednego stopnia Celsjusza. Co za tym idzie, to odpowiedni sprzęt dla miłośników orientalnych herbat, a także przygotowywania ziół. Da Ci ogromną swobodę. Nie mam żadnych uwag co do sterowania. Już miałem się przyczepić, że nie da się wyłączyć sygnałów dźwiękowych, lecz instrukcja podaje sposób na to. Mało tego, można nawet wyregulować dźwiękom głośność, co już w ogóle rzadko się zdarza. Szybkość gotowania wody w czajniku De'Longhi Eclettica K B Y dwa zero jeden jeden W to duże, pozytywne zaskoczenie. Testowany sprzęt ma formalnie dwa tysiące watów mocy, a w praktyce okazał się szybszy niż mój prywatny czajnik marki Smeg. On z kolei ma na papierze dwa tysiące czterysta watów. Przechodząc do porównania wydajności, czajnik de'longhi zagotował jeden i siedem dziesiątych litra wody w cztery minuty i czterdzieści cztery sekundy. Teoretycznie mocniejszy Smeg w pięć minut i jedną sekundę. Dopowiem, że dojście do pięćdziesięciu stopni Celsjusza zajęło testowanemu modelowi mniej niż dwie minuty. Osiągnięcie siedemdziesięciu stopni trzy minuty i jedną sekundę, a dziewięćdziesięciu stopni cztery minuty i jedenaście sekund. Nie ma co dłużej analizować osiągów. To po prostu bardzo szybki czajnik elektryczny, z którym nie stracisz czasu. Tak naprawdę trudno mi odnaleźć w pamięci jeszcze wydajniejszy sprzęt, zwłaszcza o tej samej mocy co de'longhi. Pod tę część recenzji podczepię jednak pewną wadę. Otóż nie uświadczysz tu zbyt dobrej izolacji. Mam na myśli mocno nagrzewającą się obudowę. Gdy jej dotkniesz tuż po zagotowaniu wody, oparzysz się. Niemniej pamiętaj, że dobrą stroną tej cechy jest z kolei niższa waga, o której już wspominałem. Przy grubszej izolacji czajnik byłby zapewne dużo cięższy, więc coś za coś. Test głośności wykonałem za pomocą decybelomierza i w odległości jednego metra od urządzenia. Hałas otoczenia wyniósł około dwudziestu dziewięciu decybeli.
Nie owijając w bawełnę, nie jest źle. Powiedziałbym nawet, że jest bardzo dobrze, zwłaszcza pamiętając o niewielkim ciężarze tego modelu, co przecież nie zwiastuje jakiejś nadzwyczajnej izolacji. Opierając się na wynikach, głośność rzadko przekraczała sześćdziesiąt decybeli. Najwyższy odnotowany przeze mnie wynik to sześćdziesiąt dwa i trzy dziesiąte decybela, lecz mowa o bardzo krótkim skoku głośności. Zresztą to nadal niedużo jak na czajnik elektryczny. Mniej niż zwykła rozmowa, nie wspominając na przykład o hałasie generowanym przez odkurzacz. Rzecz jasna, ocena tych wartości zawsze pozostaje mocno subiektywna. Gdy masz małe lokum, działający o poranku czajnik może obudzić innego domownika. Nie dam ci gwarancji, że tak się nie stanie. To jednak podobna historia do tej dotyczącej materiału wykonania wnętrza. Tak jak trudno o w pełni metalowy w środku egzemplarz, tak równie trudno o wyciszony sprzęt. W każdym razie na bazie własnych testów i doświadczeń mogę stwierdzić, że De'Longhi Eclettica K B Y dwa zero jeden jeden W jest nieco cichszy od większości innych czajników bezprzewodowych. Każdy, kto kupuje czajnik elektryczny, nie chce wyczuć w kawie czy herbacie jakiegoś podejrzanego posmaku. W tym wypadku ci to nie grozi. De'Longhi Eclettica przygotowała mi wodę na wiele gorących napojów. W żadnym z nich nie wyczułem plastiku czy czegoś w tym stylu. Oczywiście wypada odpowiednio przygotować czajnik. Ja przepłukałem jego wnętrze, a następnie przeprowadziłem trzy wstępne gotowania wody. Dopiero kolejne posłużyło mi do pierwszej testowej kawy. Smakowała tak jak zwykle, czyli dobrze. W mojej ocenie smak wody nie przemyca w sobie niczego dodatkowego, a o to też chodzi w tych urządzeniach. W ogólnym rozrachunku De'Longhi Eclettica K B Y dwa zero jeden jeden W to świetny czajnik elektryczny. Jeżeli szukasz jak najlżejszego, jak najszybszego, a przy okazji eleganckiego i niezagłośnego modelu, zamów go. Tak samo, gdy interesuje Cię bardzo precyzyjna kontrola temperatury wody. Nie obyło się jednak bez wad. Kabel bazy jest krótki, obudowa bardzo się nagrzewa, a do zdjęcia pokrywki potrzebujesz obu dłoni. Czy są to jednak cechy przekreślające sens zakupu? Raczej nie. Czy cała armia innych czajników wypada w tych aspektach lepiej? Często nie. Dlatego też finalnie polecam Ci ten model. Przy okazji na sam koniec przygotowałem bonusową część, mianowicie krótkie porównanie z moim prywatnym czajnikiem, czyli flagowcem od Smeg. Jest prawie dwa razy droższy, a jak już wiesz, dłużej gotuje wodę przy większym poborze energii. Ma taką samą pojemność jak De'Longhi, tylko troszkę dłuższy kabel bazy i węższy zakres regulacji temperatury, nie wspominając o braku wyświetlacza z podglądem dokładnej wartości. Co ciekawe, jest wyraźnie cięższy, ale też nie ma lepszej izolacji. Jego obudowa nagrzewa się w podobnym stopniu. Czy jest z kolei ładniejszy wizualnie? Kwestia gustu, mnie oba bardzo się podobają. Ewentualną przewagę Smega może natomiast stanowić otwieranie pokrywki na przycisk, choć nie da się jej znów całkowicie zdemontować. Powiem całkowicie szczerze, zresztą jak zwykle. Gdybym miał drugi raz kupować czajnik, wolałbym zaoszczędzić ponad trzysta złotych i wziąć De'Longhi. Smeg w żadnej bardzo ważnej kwestii nie przewyższa go w znaczący sposób. Mało tego, w kilku cechach dość nieoczekiwanie wypada gorzej. Jeżeli masz do mnie dodatkowe pytanie lub własną opinię, skorzystaj z sekcji komentarzy. Na koniec dziękuję Ci za poświęcony czas i do następnego.